Ja w ogóle nie lubię słowa sukces, mimo że ono jest piękne. No Boże, człowiek sukcesu, to już, już, już mamy dystans i gdzieś tam się trochę wyostrza nam percepcja.
Tak.
Natomiast ja myślę, że bardziej lepiej chyba byłoby powiedzieć, żebyśmy próbowali być w tym, co robimy, szczęśliwi, bo jeśli robimy coś, co sprawia nam przyjemność, radość, już na tym najwyższym poziomie szczęście, to wtedy można myśleć o tym jako o sukcesie. To znaczy ja mówię, broń Boże, nie podsumow- nie podsumowuję swojego życia, bo, bo nie chcę nawet, żeby nie zapeszyć. Mam nadzieję, że jeszcze jakiś czas po tym świecie pochodzę i narozrabiam, w cudzysłowie oczywiście, ale tak jak patrzę sobie wstecz na to moje życie, to, to ja to uśmiecham się do niego. Uważam, że parę fajnych rzeczy udało mi się zrobić.